Ja, Bóg, jestem waszym Ojcem, waszym Stworzycielem i kocham was wszystkich. Rozpoznajcie mnie. Nie powątpiewajcie o mnie. Nie lękajcie się mnie. Lękajcie się mnie jedynie wtedy, gdy buntujecie się wobec mnie. Porównaj Księga Izajasza, rozdział 63, wers 8 i tak dalej. Dlaczego uciekacie ode mnie? Miejcie niebo za mieszkanie. Mój dom jest waszym domem. Dzieci, dzieci, wypieracie się mnie, bowiem ja, Bóg, nie pasuję do waszego naukowego świata, jaki sobie utworzyliście? Próbujecie zniszczyć wasze życie duchowe? Wyśmiewacie się z tych, którzy jeszcze wierzą we mnie, mówiąc, że oni śnią? Ci, z których się wyśmiewacie, mówiąc, że śnią, są w rzeczywistości przebudzeni i mój dom będzie ich domem. Będę dzielił z nimi wszystko, co posiadam, i na moich pastwiskach będą wypoczywać. Nigdy niczego im nie zabraknie, nigdy więcej nie będą cierpieć. Jak to powiedział? Stworzyciel kocha wszystkich. Bóg chce być rozpoznany. Chodzi o przesadne powątpiewanie w Boga. No bo wątpliwości same w sobie to jest zdrowy objaw. Bóg mówi tutaj: nie lękajcie się mnie. Jednak lęki związane z tym są zdrowym objawem. Przy buncie wobec Boga wtedy można się lękać, no bo sprawiedliwość Boga jest doskonała, doskonała sprawiedliwość. Dookoła zauważamy ucieczkę od Boga i dlatego Bóg pyta się, dlaczego uciekacie ode mnie?
Próbujemy zniszczyć nasze życie duchowe, które tak naprawdę jest motorem napędowym. Czasami wyśmiewamy się z głęboko wierzących, mówiąc coś takiego w stylu: chyba śnisz. Tak naprawdę oni właśnie są poza Matrixem. Bóg tutaj potwierdza, że ci głęboko wierzący są przebudzeni. Tak naprawdę żyją poza Matrixem. Jeszcze raz przytoczę te słowa dla potwierdzenia. Słowa Boga. Ci, z których się wyśmiewacie, mówiąc, że śnią, są w rzeczywistości przebudzeni. I mój dom będzie ich domem. Dzięki tej serii będziemy się tutaj budzić, aby być przebudzeni poza Matrixem. To daje naprawdę prawdziwą wolność, większą pewność, odwagę. Być poza Matrixem.